Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pani Paulino. Odpowiadam na Pani pytanie. Czy lepsze są badania ilościowe czy jakościowe? Jakie badania są lepsze? Ilościowe czy jakościowe? Czy lepsze są badania ilościowe czy jakościowe? Które badania są lepsze? Mm. Dobrze. Czy badania ilościowe są lepsze, czy ilościowe? Mhm. Czy jakościowe? Uuu! <laughs> Ach, to mam już... Okej, no dobrze. <laughs> Tutaj naprawdę bardzo jakby podobne te, ta, pono, podobne karty, tak? Podobnie dobre, <laughs> podobna energetyka. Natomiast finalnie wygrały badania jakościowe. <laughs> Ale po kolei. Jeżeli chodzi o badania ilościowe, to jest na tak. Rycerz denarów. Rycerz denarów generalnie wnosi jakieś dobre informacje, dobre wieści, em, też e, takie niespodzianki różne od losu, tak? Które nam się przytrafiają, czy też jakieś podarunki, ale również niestety e, rycerz denarów często mi oznacza, że mm, czujemy, że coś jest dla nas za trudne, tak? Coś jest dla nas takie, no niekomfortowo się z tym czujemy, tak? Czy też coś jest dla nas takie jakby za wysokie progi, tak? I to może niestety się jakby realizować tutaj. Tak jakby niby dobre wieści, niby otoczenie jest jakby sprzyja, ale jednak taki dyskomfort jest, tak? Że no może to nie jest do końca dla mnie. Co jest na nie dwójka buław? No tutaj, bo dwójka buław generalnie mówi o czekaniu, tak? O takim braku podję- podjętej decyzji, o braku podejmowania decyzji, tak? O tym, że stoję, patrzę w prawo, w lewo, nie wiem, w którą stronę iść po prostu, tak? Tu nie ma działania, tu nie ma podejmowania decyzji, tu nie ma e, absolutnie mechanizmu działania, to jest czekanie, bierność, no ale to jest na nie, czyli to będzie przeszkadzać, to przeszkadzałoby w badaniach e, ilościowych. To jest e, przeszkadzacz i po prostu no nie ma w tym nic dobrego, tak? Nie warto tutaj czekać, warto iść do przodu cały czas. E, aktywność, no ale karta rada, ósemka kielichów. Ósemka kielichów mówi mi o odejściu, takim pogodzeniu się ze sprawą, podsumowaniu, dojściu, dojściu do wniosku, że jednak nie tędy droga, odchodzę, tak? Odchodzę. Na przykład do badań jakościowych, <laughs> tak? Natomiast jeszcze tutaj dołożyłam karty i po tym odejściu jest koło fortuny, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Wydarzą się takie sytuacje, które zmienią absolutnie bieg zdarzeń, tak? Czyli tutaj odchodzę, ale jednak coś się takiego zadzieje, że znowu wracam, tak? I to za sprawą królowej i króla, yy, i króla kielichów. To jest generalnie małżeństwo, tak? Aczkolwiek no nie musi oznaczać małżeństwa, ale no, są tutaj razem obok siebie yy, dwie karty, które mówią właśnie o jakby tak podobnej energetyce i oni są małżeństwem tak generalnie, tak? No ale okej, mo-, może to być małżeństwo, mogą to być osoby decyzyjne gdzieś tam, tak? Czy też bliskie pa-, y, pani sercu. No i te osoby gdzieś tam namawiają panią na powrót do tego, tak? Do badań ilościowych, że to jest wartościowe. Tu mamy takie jakieś wymiany argumentów, troszeczkę sprzeczki, cięte riposty, jakaś taka, e, asertywność z pani strony. No i cóż. E, dalej mamy Króla Mieczy. No, Król Mieczy to jest osoba, która kieruje się intelektem, rozsądkiem, która nie działa impulsywnie, absolutnie, ale wszystko na chłodno przemyśli i wówczas dopiero zaczyna swoje działania. Król Mieczy, bo albo może Pani być po prostu ukazana w takiej energetyce bardzo rozsądnej, tak, nie poddaje się tutaj żadnym wpływom, żadnym namowom, tylko idę mądrze, rozsądnie, tak, jak najbardziej. Natomiast może to też mieć wpływ jakiś mężczyzna decyzyjny, czy to przełożony, tak, czy to jakiś współpracownik, to ktoś, kto gdzieś tam ma też wpływ, e, na, na te badania, tak, gdzieś tam na bieg zdarzeń. No i on, jego, jego porady, czy też jego decyzje również będą miały jakieś tutaj znaczenie. Natomiast, i to bardzo duże, natomiast nie widzę tutaj, nie widzę tu korzyści. Naprawdę nie widzę. Zaś jeśli chodzi o badania jakościowe, to jak najbardziej, tylko karty na początku nie są za bardzo dobre, ale później to wszystko się rozwija bardzo fajnie. Co jest na tak karta diabła? No niestety tutaj mogą pojawić się jakieś zadiablenia, tak? Jakieś przy tym, przy badaniach jakościowych są jakieś złe nawyki tutaj wskazane, wsk-, wskazane w sensie, że karty mi wskazują. Jakieś złe nawyki. Mm. Nałogi, uzależnienia, jakieś toksyczne relacje, toksyczne sytuacje, z, z jakąś taką autodestrukcję, no coś tutaj takiego się pokazuje, należałoby absolutnie z tym walczyć, bo to jest, to, to, to jest na tak niby, ta, tak, ale to będzie przeszkadzać. Czyli wszystko gdzieś tam sprzyja, ale te zadiablenia absolutnie należy odrzucić. Co jest na nie siódemka mieczy? No jakieś też w tych badaniach jakościowych takie niedopowiedzenia, kłamstewka, jakieś takie małe kłamstewka, tak? E, czy też um, jakieś ukryte gdzieś tam, nie wiem, wady, no coś takiego mi się tu pokazuje. Mm.
Albo ktoś do końca nie będzie mówił szczerze, no nie powiem, bo się wstydzę, bo się boję, tak, czy też nie powiem, bo nie zrozumiem, no takie kłamstewka, tak, małe kłamstewka i to będą przeszkodą. No i w efekcie tutaj karta rada, no dziesiątka buław, zbyt dużo obowiązków, zbyt duży natłok pracy, no nie dam rady już, tak. I tutaj karty radzą, nie rób sobie tego, nie bierz na siebie nie wiadomo ile, właściwy podział zadań, podział obowiązków, odpowiedni, tak? I to będzie naprawdę korzystne, bo jeśli dojdzie do takiego poprawnego podziału zadań, to mamy stabilizację w czwórce buław, mamy rozwój w trójce buław i piękna karta tr- trójki buław, patrzenie perspektywiczne w przyszłość, tak? Czuję ulgę, czuję radość, spełnienie, wszystko idzie w dobrym kierunku. Dalej mamy dziesiątkę kielichów, no kartę przepiękną, rodziny, ciepła, wszystko idzie tak jak należy, tak, zgodnie z planem, spełnia się, marzenia się spełniają, harmonia. Tutaj wisielczy, zmiana perspektywy, ale zmiana jeszcze na lepszą perspektywę, tak, według kart, bo szóstka buław mówi o zwycięstwie. Także jak najbardziej według kart tutaj mimo ciężkich początków i trzeba będzie zahamować te negatywy, to badania jakościowe wygrywają. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów. Dziękuję za oglądanie mojego kanału, e, dziękuję za zaufanie. Do zobaczenia, do usłyszenia.